Cześć kochani, tu Bartłomiej, www.panbartek.pl, grupa wieliczanie.pl. Na Facebooku zapraszam na naszą grupę, gdzie piszemy bez ściemy, z odrobiną cenzury dla tych, którzy nas przezywają. A dziś chciałem Wam powiedzieć o rocznicy wstrzymania studium zagospodarowania przestrzennego, czyli tak jakby rocznicy akcji Stop Blokowiskom. Tutaj mam jeszcze jedną ulotkę. Nie wszyscy rozumieją, o co chodziło w tej akcji. To jest trudny temat. Natomiast powiem Wam tak. Tak naprawdę ta akcja się nie zaczęła rok temu, tylko zaczęła się półtora roku temu w lipcu, kiedy myśmy jako 100 osób, około 100 osób zgłosili w ramach konsultacji społecznych, które były wymuszone prawem i musiały być przeprowadzone przy nowym studium zagospodarowania, około 100 osób zgłosiliśmy uwagi przeciwko wysokiej zabudowie na terenach wiejskich. I niekoniecznie chodziło nam o to, żeby tam były tereny zielone. Nie, chcieliśmy, żeby to tak zwane MW, czyli obszary zabudowy blokowej do 5 pięter, były zmienione na obszary MN. I chcieliśmy też, żeby było więcej miejsc postojowych na jedno mieszkanie. Nie jedno miejsce postojowe na jedno mieszkanie, tak jak to jest obecnie w planie po zmianach w 2016 roku, po cichych zmianach, gdzie ludzie nie wiedzieli, co się święci. I wiecie co? Pomyślcie sobie, 100 osób pisemnie, w tym ja, pan Bartek, Bartłomiej, zgłosiliśmy te uwagi i co, myślicie, że ktoś nam coś odpisał? Nie, nikt nam nic nie odpisał. Myślicie, że ktoś z nami jakieś spotkanie zorganizował, żeby nam coś wyjaśnić, że jakie są możliwości, czy coś można zrobić, albo dlaczego się nie da zrobić? Nie. Bo w ogóle nie dostaliśmy żadnej odpowiedzi. I później po prostu musieliśmy czekać, czyhać na to, kiedy będzie studium głosowane. Pisaliśmy maile do radnych takie uprzedzające, że my się nie zgadzamy na uchwalenie nowego studium, gdzie mają być bloki na wsiach, pięciopiętrowe, z jednym miejscem postojowym na mieszkanie, gdzie nie ma zupełnie infrastruktury, dróżki 3-metrowe, nie wiem, jak ta kanalizacja miałaby to wytrzymać, a to są ogromne połacie terenów. Więc tak naprawdę to się zaczęło już półtora roku temu, kompletnie nas olewano i stąd był ten protest, ponieważ nie było dialogu. I teraz podczas głosowania tutaj trzeba podziękować radnym, którzy mieli odwagę i rozsądek, którzy się wtedy wstrzymali. To znaczy nie wstrzymali się, tylko zagłosowali za tym, żeby się wstrzymać z uchwaleniem tego studium.
Wtedy było powiedziane, że burmistrz powinien w końcu zorganizować jeszcze jedno takie spotkanie z mieszkańcami i wyjaśnić, jak rozwiązać ten problem. Bo po prostu to jest nie do pomyślenia, żeby tu na wsiach Śledziejowice, Strumiany, Zabawa, Czarnochowice, takie ogromne obszary przeznaczać pod bloki z jednym miejscem postojowym na jedno mieszkanie. I tutaj ktoś, kto nie ma za bardzo pojęcia o tym planowaniu przestrzennym i tej deweloperce całej, to tak myśli, ale o co mu chodzi, no to czy będzie miał jedno postojowe, czy dwa, no to sobie zrobi dwa, no nie. Nie. To jest to jedno miejsce postojowe, ono determinuje jak bardzo, w zasadzie ile mieszkań na danym, powiedzmy, hektarze dany deweloper wybuduje. Jeśli są dwa miejsca postojowe, to on tych mieszkań wybuduje w uproszczeniu połowę mniej. I połowę mniej ludzi będzie mieszkać, połowę mniej aut będzie jeździć tymi ciasnymi, wąskimi dróżkami. No i oczywiście jest jeszcze kwestia taka, że te bloki na obszarach MW to mogą mieć wysokość do 18 metrów, 5 pięter. No i te obszary były umiejscowione tuż przy domach jednorodzinnych. No więc pomyślcie sobie, ktoś tyra całe życie, bierze kredyt, kupuje działkę, buduje dom sobie, no po prostu dom ze swoich marzeń, cieszy się tym, że się wyprowadził z Krakowa na wieś i w końcu może sobie żyć tak jak chce i za chwilę się okazuje, że przed jego domem stanie blok. Nie dość, że ten blok się będzie budował rok, dwa i będą mu stukać, jeździć ciężarówki, rozjeżdżać drogę, hałasować, stukać, pukać codziennie, to jeszcze później mu ktoś będzie patrzył z balkonu do ogródka, zastawiał drogę autem, właśnie przez to jedno miejsce parkingowe wymagane. No i są takie przypadki. To nie jest wymysł, po prostu są ludzie, którzy mają dom, a wybudowany dom jednorodzinny, a z jednej i z drugiej strony, przed domem i za domem mogą powstać pięciopiętrowe bloki. W Śledziejowicach tak jest. No więc kochani, mija rocznica i wtedy 9 marca, kiedy się wstrzymywano z tym studium zagospodarowania, było powiedziane, że nie można tego tematu zostawić, że trzeba do tego tematu jak najprędzej wrócić, ale trzeba zorganizować spotkanie i porozmawiać. Nic z tych rzeczy nie zostało zrobione. Burmistrz kompletnie olał sprawę. Cały czas pan burmistrz Artur Kozioł olewał sprawę studium i planu zagospodarowania. W ogóle nie mogę sobie przypomnieć jakiejkolwiek wypowiedzi jego z ostatnich półtora roku, żeby on coś mówił o tej sprawie i żeby chciał w ogóle porozmawiać, rozwiązać ten problem. On w ogóle tak jakby go to nie obchodziło. Ważniejsze sprawy ma. Może w Warszawie, nie wiem. Ale nie to. Tak ważna sprawa dla mieszkańców.
Jego nie ma. Nie było go wtedy na sesji ani 27 lutego, ani 9 marca, wtedy kiedy było głosowanie o tym studium. 23 czerwca, czyli jakieś, no ile tam, <coughs> przepraszam, 3-4 miesiące po tej akcji, po wstrzymaniu studium, byliśmy w 3 osoby na sesji podczas debaty nad raportem o stanie gminy. I mówiliśmy, były panie z Czarnochowic i mówiły o tych problemach. I że czekamy na jakiś odzew od pana burmistrza. Nie było żadnego. Pisaliśmy petycję. Była napisana interwencja poselska, żeby załatwić, interwencja poselska, żeby zorganizować spotkanie konsultacyjne z mieszkańcami, żeby zorganizować, zmienić te kwestie właśnie studium i planu zagospodarowania przestrzennego, żeby zahamować, zmienić tą intensywność tej zabudowy wysokiej na niską. Zupełnie nie było dialogu. Nie, po prostu temat mogliśmy pisać, robić wszystko, co mogliśmy zrobić. Pan burmistrz po prostu się odciął od tematu. Oczywiście to jest na rzecz niektórych deweloperów w Czarnochowicach, którzy tam sobie kupują działki, rozwijają, budują osiedla, starają się o pozwolenia na budowę. To jest na niekorzyść mieszkańców. Tam będzie chaos komunikacyjny, funkcjonalny. Odczuje to wiele osób, będą korki coraz większe. Gdzie te dzieci z tych osiedli będą jeździć do szkoły? No, przydzielone są niby do Wieliczki. Więc <coughs> a szkoły się nie planuje w Czarnochowicach. I teraz chciałem Wam powiedzieć jedną ważną rzecz na podsumowanie. Rok temu, 9 marca, właśnie przed tymi obradami Rady Miejskiej, dopuszczono mnie do głosu wraz jeszcze z dwiema innymi dziewczynami, Ingą i Janką, Anią. I ja tam powiedziałem wyraźnie, że powinniśmy przystąpić niezwłocznie do zmiany planu zagospodarowania tego z 2016 roku na bazie starego studium i doprowadzić do zwiększenia ilości miejsc postojowych, bo w tym starym studium było 2 dla jednorodzinnej, a 1,5 dla wielorodzinnej, czyli 1,5 dla bloków, ale nie wliczano tam, nie liczyło się tam parkingi podziemne. W zasadzie można uprościć, że 2 miejsca postojowe były i dla bloków, i dla jednorodzinnej zabudowy. A w planie obecnie mamy jedno. I dla szeregówek, i dla domów jednorodzinnych, i dla bloków. To jest podstawowy problem.
No i oczywiście olano moje słowa. Teraz po roku, pod presją mieszkańców, też z inicjatywy grupy radnych, też pewnie pod presją może tego referendum, przystąpiono do zmiany planu. Właśnie celem zwiększenia tej liczby miejsc postojowych, zmniejszenia wysokości, zwiększenia powierzchni biologicznie czynnej na bazie właśnie starego studium. No i co? No i się okazało, że nagle mapka jest nie taka, jak trzeba było w uchwale, która była wysłana do wojewody. Czyli przegłosowano pewien zamiar zmiany tego planu, korzystnych zmian dla mieszkańców, no ale jakiś taki błąd formalny sprawił, że to wszystko wzięło w łeb. No i wracamy do punktu wyjścia po roku. Czy to jest moja wina? Gdzie jest pan burmistrz? Tyle, kochani. Dzięki za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Stop blokowiskom i stop manipulacjom. Dzięki, cześć.